Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Dzisiaj taka fajna akcja, moja ulubiona praca w polu, czyli orka. Oramy po lucernie. No jak zaraz zobaczycie, miejscami na górkach strasznie twardo i czasem pług wyskakuje, trzeba szybko noski przekładać. Wczoraj chyba 3 godziny i musiałem przekładać noski, bo strasznie sucho i strasznie twardo. Co prawda wczoraj oraliśmy tam po drugiej stronie. Tam było dużo gorzej, tam miałem pług skręcony prawie, że na maksa, no może nie na maksa, ale brało to tyle co nic, tam jedna skiba chyba wystawała tylko lekko za koło. Bo tak, no mówię, tam po tamtej stronie to było, tam nie widać, pewnie kamera tego nie odda i nie widać, ale tam po prostu jest więcej tak jakby pagórkowate, takie górki. Cały czas jest praktycznie albo pod górkę, albo z górki. Oczywiście zależy, w którą stronę jedziemy, ale w każdym bądź razie no tam było dużo, dużo, dużo twardziej. Oramy po lucernie, co prawda nie bardzo mi się to podoba, bo to nie ma większego sensu jak dla mnie. Raz, że to sam piach, a dwa, że no do siewu rzepaku jeszcze daleko, no ale no tak tutaj zarządzili, tak robimy. Oraliśmy na dwa do tej pory, nie wiem gdzie jest w ogóle tamten. Wczoraj żeśmy orali właśnie na dwa. Odczepiłem tylko pług, bo tutaj w Niemczech zostawiają zazwyczaj maszyny na polu, na poprzeczniaku się zostawia maszyny i sobie stoją do jutra, do następnego dnia. No i właśnie jak odczepiłem wczoraj pług, to wyskoczył mi błąd, że i po prostu ciągnik jechał tylko 10 km na godzinę. Czekajcie, bo tutaj góreczka i twardo. Ciągnik jechał tylko 10 km na godzinę, no i ciężko kierownica chodziła. Chodziło o to, że tam niskie ciśnienie pompy wspomagania i tak dalej. No i generalnie kiedyś też miałem taką sytuację, tylko nie z tym, z czymś innym. Nie pamiętam, co to mi się działo. Aj. Nie pamiętam, co to mi się działo, ale właśnie, że samo się naprawiło następnego dnia. A, ciągnik nie chciał tego. Nie chciał, nie reagował na ten tutaj rewers przód tył. Wrzucałem rewers przód tył. Bo tutaj muszę wypłycać, bo tutaj straszny piach i nie ma co tego wyorywywać. Ale znowu tu na poprzeczniaku jest z górki pod górkę, no i muszę zagłębiać. Czekajcie, dajcie się skupić mi teraz. No, na poprzeczniaku jest lekko pod górkę i po prostu jak wyciągnę przód pługa, to nie wyrowuje i trzeba tak delikatnie podnosić. Ale generalnie właśnie wcześniej miałem, że rewers mi nie reagował, wrzucałem przód, tył, a cały czas na komputerze się paliło P, że jest na parkingu i cały czas kazał wrzucić parking. Wrzucałem, gasiłem i to nic nie pomagało, ciągnik odstał jeden dzień. Mechanik właśnie tam stwierdził, że będzie to taki czujnik.
Ciągnik postał ten jedną noc, na drugi dzień przyjeżdża mechanik, właśnie chcemy wymieniać ten czujnik. Ja do ciągnika, a ciągnik normalnie działa, nie? No i naprawiło się to samo. I właśnie z tym teraz tak samo było. Odczepiłem wczoraj ten pług, właśnie zostawiłem na poprzeczniaku. Chcę zjeżdżać do domu. Ja ujechałem może z 200 metrów i ciągnik właśnie zaczął wariować. No to wyskoczył ten błąd, skasowałem błąd. Skasowałem błąd, ciągnik jedzie. Minutę ujechałem, bo jechałem wtedy na drugą farmę. Chciałem pojechać po obciążnik, bo wczoraj jeszcze obciążnika nie miałem, nie wiedziałem, że to będzie tak ciężko szło. Chciałem jechać po ten obciążnik, mówię, ujechałem 200 metrów, wyskoczył ten błąd, skasowałem kod, ujechałem 2 minuty, znowu wyskoczył błąd, znowu skasowałem i za trzecim razem jak robiłem to samo, to już się nie udało i ciągnik od razu po prostu w momencie, kiedy kasowałem błąd, od razu wyskakiwał znowu ten sam błąd i po prostu ciągnik jechał 10 km na godzinę i kierownica ciężko chodziła i można nią było tak kręcić cały czas dookoła, nie? W sensie, że koła się skręcały, ale trochę ciężej, ale można było kręcić tym dookoła. I co? No i zostawiłem ten ciągnik, podczepiłem jeszcze ten obciążnik tam wczoraj, zostawiłem ten ciągnik na tej drugiej farmie. No i dzisiaj właśnie rano myślimy z mechanikiem, na komputerze żeśmy sprawdzali właśnie, jaki tam czujnik za to odpowiada i tak dalej. No i w zeszycie znaleźliśmy, że to samo było w tamtym roku. Tak, w tamtym roku to samo było, tylko że wtedy naprawili kabel, gdzieś tam kabel jakiś się przedarł i było git. No ale mechanik mówi właśnie, że tam dużo roboty jest, że trzeba koło ściągać, bo nie ma miejsca i tak dalej. No to mówię, pojadę, spróbuję go tutaj przyprowadzić. Mówię, pojadę polem bokami, to go tutaj przyprowadzę. No i ja wsiadam do ciągnika rano, odpalam, błędu żadnego nie ma, przyjechałem tutaj, całą drogę, oczywiście jechałem polem, bo nie wiedziałem, czy nie wyskoczy za chwilę, ale całą drogę przejechałem i wszystko chodzi elegancko jak należy. Także jeszcze tylko mechanik sprawdził, czy tam nic z tym kablem się nie dzieje i jestem dzisiaj w polu. No, także taka sama fajna sytuacja, że John Deere same się naprawiają, tylko trzeba chyba dać im czasu. Ale generalnie no mówię, na pewno nie było, wiadomo było, że to nie jest spowodowane ani pompą, ani niczym innym, bo w momencie, kiedy kasowałem błędy, to po prostu ciągnik jechał jak należy. Także to coś po prostu z tym czujnikiem nie halo.
No, także taka historyjka. Dzisiaj mamy środę, ale nie wiem kiedy ten film pewnie będzie w niedzielę albo coś takiego. Także dobrego weekendu wam życzę. I myślę, że widzimy się w kolejnym filmie. Zrobię jeszcze jednego vloga, może już nie kamera na głowie, tylko gdzieś tutaj przyczepię na szybę i zobaczycie może jak oramy na dwa. Jeżeli będziemy oczywiście orać, bo nie wiem, jak jechałem po ciągnik, to właśnie kolega zaczął orać. Teraz przyjechałem i patrzę, ani nie ma pługa, ani nie ma go, także nie wiem, co się dzieje. Ale to nic. Trzymajcie się i dobrego weekendu życzę. Siemanko.